Zatrzymaj się na chwilę od scrollowania i sobie pogadamy. A ja sobie będę robić makijaż, a my sobie pogadamy. No i dzisiaj sobie pogadamy o marzeniach. No to wy możecie zacząć jako pierwsi, ja posłucham. Możecie napisać w komentarzu. Nie musicie. Nie wiem, jak chcecie. Um, no to powiedzmy, że teraz może moja kolej, a ty możesz mi pisać w komentarzu, a ja będę odpowiadać. Dobra, to zacznijmy od pierwszego marzenia, czyli ym, bycie aktorką. Kurde, nie mam zalotki. O shit, o shit. Trudno. Dobra. Zacznijmy od tego, żebym bardzo chciał być jakby aktorką, to nie musi być tak, że ja kurde chcę od razu zagrać w jakimś mega popularnym filmie. Kurde, mogę nawet w trudnych sprawach zagrać, nie? Ale no to jest... O, shit! <laughs> Zrobiłam! To jest właśnie jedno z takich moich małych marzeń. Zostać aktorką, grać. Nie muszę jakoś tak dosłownie grać. Ja mogę być osobą też drugoplanową. Nie muszę mieć od razu najlepszej roli, nie? I ja po prostu ogólnie mogę też opowiedzieć moją historię z aktorstwem, ale to mogę opowiedzieć w innym sorcie. No i po prostu ja jedno też z takich moich dziwnych marzeń <laughs> też do aktorstwa, ten short chyba będzie o aktorstwie, po prostu być aktorką to... Ej, ale się poplamiłam. Dobra, no to jest to, że y, bardzo lubię oglądać Waksy też i chciałabym u nich zagrać na jakimś odcinku. Czyli na przykład mm, zagrać um, nie wiem, jako na przykład postać drugoplanowa. Ja nie muszę zawsze nic mówić, ale wiecie, najlepiej jest, jak coś mówię, bo mi jest wtedy bardzo miło, że dostaję takie coś, że mogę sobie mówić też. Mm, no, ogólnie no to byłoby bardzo miło, jakbym mogła być taką naprawdę <laughs> part dwa.